Tak, jedziemy w trzech na motorze. To jest Pattaya.
Dobra. Leci.
Lecimy. Reo robimy.
2 cm od gorącej rury. Brum, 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 tu zrobić. Dobrze mu idzie.
Zajęci jesteśmy. Zajęci, bo jedziemy motorkiem. Zobaczcie, jaka młodzież siedzi w barze.
<laughs>
Chłopaki po 18.
Tak.
Tu też chłopaki po 18.
Tak, same młode. O. Kto pierwszy? N, N, N. Chłopak.
No wiem, moi widzowie widzieli. Młodzież! Młodzież, sama młodzież siedzi. Hello, dziewczyny! Dziewczyny do mnie machają. Tu wczoraj...
<laughs> Już jesteś znany w całej Pattayi.
<laughs> To ten z tym syfem! Ten syfem jedzie tak.
Ten syfiarz.